Zakazana Księga Umarłych, czyli Necronomicon, pierwotnie nosił tytuł Al-Azif, co w arabskim oznacza dźwięki nocy lub brzęczenie owadów, określające także dźwięki przypisywane demonom pustyni. W napisanym w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku krótkim opowiadaniu Historia Necronomiconu Howard Phillips Lovecraft przedstawił stworzoną przez siebie historię tego dzieła. Z opowiadania tego dowiadujemy się, że księgę tę napisał około siedemset trzydziestego roku w Damaszku szalony Arab Abdul Al-Hazred,
Tymczasem w Damaszku.
który miał rzekomo badać tajemne rytuały w ruinach Babilonu i Egiptu oraz odbywać podróże do pustynnej, mitycznej krainy Iremu o tysiącu kolumn. Według legend Al-Hazred dokonał zapisu swoich wizji pozyskanych dzięki kontaktowi z istotami z innych wymiarów, takimi jak wielcy przedwieczni i zewnętrzni bogowie. W tysiąc dwieście trzydziestym drugim roku papież Grzegorz dziewiąty rozkazał wpisać Necronomicon do indeksu ksiąg zakazanych. Jednak ostatnia znana kopia Necronomiconu miała ulec zniszczeniu w Salem w trakcie procesu czarownic w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Choć oficjalnie nie ma żadnych dowodów na istnienie Necronomiconu, a sam Lovecraft przyznał, że to on stworzył legendę o księdze, wielu ludzi wciąż uważa, że Necronomicon istniał naprawdę, a jego nieliczne kopie przetrwały i znajdują się w bibliotekach, muzeach, czy choćby w Watykanie i rękach prywatnych. Choć dzieje Necronomiconu są niejasne, to sama księga stała się nieodłącznym elementem kultury, pojawiając się między innymi w opowiadaniach Stephena Kinga, czy kinematografii, choćby w Simpsonach, a nawet u doktora House'a i w Świecie według Kiepskich. Również gry. W grze Wiedźmin trzy Dziki Gon można ją nabyć w księgarni na rynku w Novigradzie. A w grze Max Payne odnajdujemy Necronomicon na stole w nocnym klubie Ragnarok. A w muzyce Metallica, Iron Maiden czy nasz rodzimy Słoń. To już chyba oczywiste przykłady. Wielu ludzi uważa, że Necronomicon jest prawdziwy i został napisany pod wpływem jakichś tajemniczych złych sił. A co ty myślisz na ten temat?